Chrystus prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. No to zrób coś. Pomódlmy się. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kiedyś byłem na spotkaniach tezowskich, to było bodajże w Wiedniu, i przyjechałem stamtąd bardzo tak pozytywnie naładowany energią i poszedłem do proboszcza mojej parafii, która tak była troszeczkę taka uśpiona, i mówię: proszę księdza, musimy coś zrobić. Ale myślałem, mówię, ksiądz musi coś zrobić, zorganizować coś, bo tutaj trzeba głosić Ewangelię. On wtedy tak popatrzył na mnie i tak, żeby się mnie troszeczkę pozbyć, powiedział: no to zrób coś. Ja tak jak poczułem się, jakbym dostał w twarz i byłem z początku bardzo oburzony, a potem sobie pomyślałem, a może on ma rację, może to przez niego Bóg mówi do mnie, zrób coś. Drodzy, jesteśmy teraz po świętach wielkanocnych, po święcie Bożego Miłosierdzia i czasami mamy wrażenie, już się święta skończyły, no, normalny dzień się zaczął i wiecie, nie umiemy przeżywać tego okresu wielkanocnego. Jak pięknie przeżywaliśmy okres Wielkiego Postu, drogi krzyżowe, postanowienia, posty, gorzkie żale, nabożeństwa, rekolekcje, spowiedź. Tak teraz ten wielkanocny czas jest dla nas taki, tak nam umyka, a to jest bardzo ważny czas. Apostołowie po zmartwychwstaniu byli bardzo szczęśliwi, <clears throat> kiedy zobaczyli Jezusa, ale różne były ich postawy. Niektórzy spotkali Jezusa tak jak Maria Magdalena w pierwszy dzień i od razu zaczęli głosić i nikt im nie chciał wierzyć. Niektórzy spotkali Go tak jak uczniowie idący w drodze do Emaus, czuli, że to jest On, ale Go nie rozpoznawali. Kiedy Go poznali, to On im zniknął nagle. Są tacy, którzy jak święty Tomasz mówią, jak nie zobaczę Go, to nie uwierzę. Są tacy, którzy żądają dowodów i są tacy, którzy przypatrują się temu, co się tutaj dzieje. Jedni mówią tak, drudzy mówią tak. Są ci, którzy się wyraźnie sprzeciwiają Ewangelii i mówią, to jest nieprawda, to uczniowie Jego wykradli Go, to jest czysta bajka. Różne są postawy. I my też musimy zająć jakąś postawę w stosunku do Jezusa, do naszej wiary. Nie możemy być obojętni, nie możemy nie mówić tego, co sami żeśmy przeżyli.
Jeżeli Pan dał ci doświadczenie wiary, jeśli Pan ci dał doświadczenie tego, że Go spotkałeś, to On też ci powiedział: idź i świadcz o tym, głoś o tym. Nie możesz milczeć. Idźcie i głoście, mówi anioł do uwolnionych apostołów, kiedy ich prześladowali, kiedy ich zamykali, kiedy im zakazywali mówić o zmartwychwstaniu. To oni mówili: nie możemy nie mówić, nie możemy nie głosić i trzeba bardziej słuchać Boga niż was, którzy zakazujecie. I trzeba nam głosić to, cośmy widzieli, słyszeli, co dotykały nasze ręce. I też każdy z nas jest w różnej postawie życiowej i odnośnie do wiary. Niektórzy są cały czas zamknięci, boją się, tak jak apostołowie, którzy mieli drzwi zamknięte od wieczernika, żeby przypadkiem nie przyszli Żydzi, nie zrobili z nimi to, co zrobili z Jezusem Chrystusem. Niektórzy są cały czas przestraszeni, niektórzy są w depresji, takie jak na przykład święty Piotr, który czuł się winny tego, co zaszło. Niektórzy też, tak jak ci, którzy już pojęli, że ukrzyżowali niewinnego Pana, mają wyrzuty sumienia, nie mogą uwierzyć w miłosierdzie Boże, w przebaczenie, dlatego że nie mogą sobie przebaczyć, darować tych grzechów, które popełnili w przeszłości. Ale wszyscy musimy mieć relację do Jezusa i musimy Go szukać, musimy Go głosić, bo to nam powiedział: idźcie i głoście Ewangelię, głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu, nie tylko ludziom, wszelkiemu stworzeniu, idźcie i głoście. Tak jak święty Franciszek poszedł i radował się życiem, głosił ptakom, rybom Ewangelię, święty Antoni rybom mówił kazanie. I szli i głosili. Głosili słowem, głosili swoją postawą, swoim życiem, przede wszystkim swoją miłością. Tak jak na przykład święta Matka Teresa z Kalkuty, która nie mówiła Ewangelii, nie głosiła Słowa Bożego, ale swoimi czynami naśladowała to, co robił Jezus. Bo my mamy przestrzegać przykazania, nie tylko tych 10 przykazań, ale przykazania miłości. Jezus dał nam na ostatniej wieczerzy bardzo ważne przykazanie. Sam umywając nogi uczniom pokazał, jak mają czynić Jego uczniowie i dał nam przykazanie. Widzieliście, co wam zrobiłem, jak omyłem wam nogi. I jeżeli ja, Pan i Nauczyciel, omyłem wam nogi, to i wy powinniście sobie nawzajem nogi umywać. Wy powinniście sobie służyć tak, jak ja Wam usłużyłem. Jezus nie przyszedł po to, żeby Mu służono, ale aby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. I my musimy naśladować cały czas naszego Pana. Nie musimy wymagać od innych, że ten powinien to zrobić, ten tamto powinien zrobić, ten robi to nie tak, ja bym to zrobił inaczej. Zrób to. Zrób tak, jak Ci Duch Święty podpowiada, bo do każdego z nas Bóg mówi na swój sposób. Idź, głoś, świadcz o tym. Jeżeli nie masz jeszcze odwagi, jeżeli Twój wieczernik jest jeszcze cały czas zamknięty, jeżeli nie doświadczyłeś tej łaski Ducha Świętego, jeżeli nie dał Ci Bóg tej odwagi, tej mądrości, pobożności, to módl się o Ducha Świętego. Tak jak apostołowie, zbieraj się wspólnie i proś Pana: Panie, przymnóż mi wiarę. Panie, daj mi ducha odwagi. Utwierdź moją wiarę, dotknij mnie swoją miłością. Mów tak jak święty Tomasz: Panie, jeśli Ty mi nie dasz znaku, to ja nie uwierzę. Ale nie bądź obojętny. Ten czas do zesłania Ducha Świętego jest czasem, w którym Kościół Święty czyta Dzieje apostolskie. Jeżeli będziecie chodzić do Kościoła w tym czasie, czy to w dni zwyczajne, czy w niedzielę, zawsze usłyszycie tam pierwsze czytanie, to będzie z Dziejów Apostolskich. I Dzieje apostolskie jest to, egzegeci mówią, Ewangelia Ducha Świętego. Tak jak mamy 4 Ewangelie o działalności Jezusa Chrystusa na ziemi, kiedy żył, tak Dzieje apostolskie, które napisał święty Łukasz, zresztą jest to przedłużenie jego Ewangelii Łukaszowej, to jest to Ewangelia o Duchu Świętym, który działa w Kościele. I w tej Ewangelii zobaczycie działanie Ducha Świętego i życie pierwszego Kościoła, pierwszej wspólnoty, apostołów i głoszenie, jak to wyglądało. Czasami z entuzjazmem, z cudami, znakami, czasami wśród prześladowań, wśród niezrozumienia, wśród wyszydzenia, wśród cierpień, ale zawsze w mocy Ducha Świętego. Duch Święty kierował Kościołem. I dlatego zachęcam Was do tego, abyście czytali też Ewangelię Ducha Świętego, czyli Dzieje apostolskie. Chodząc do Kościoła, rozmyślajmy nad tym. Ja, jeśli czas pozwoli, będę z Wami też się chciał pochylić nad dziejami apostolskimi, nad tym działaniem Kościoła pierwszego, abyśmy ten czas do zesłania Ducha Świętego dobrze przeżyli. Żebyśmy nie zapomnieli, że ten czas, w którym teraz jesteśmy, to jest czas radości i głoszenia Słowa Bożego, głoszenia tej dobrej nowiny, że Jezus żyje, że przyszedł zbawić żywych i umarłych, że przyszedł odkupić nasze grzechy, że jest nadzieja dla największych grzeszników. Siostrze Faustynie też Jezus mówił: mów światu o wielkim miłosierdziu moim. Niech kapłani głoszą wielkie miłosierdzie moje. Dam im moc, dam, a tych, którzy będą słuchać, natchnę i przemienię ich serca. Dlatego niech kapłani głoszą, niech świeccy głoszą, niech nie będzie nam obojętne to, co się stało 2000 lat temu i co do tej pory ma wpływ na życie tylu tysięcy ludzi. Tyle jest serc, które czekają na Ewangelię. Tyle jest serc, które czekają wciąż. Nie mów, zrób, zrób to, ale powiedz, spróbuję to zrobić. Z pomocą Ducha Świętego chcę to zrobić. Dlatego zachęcam was. Zrób to. Zrób to, co Duch Święty mówi w twoim sercu, do czego cię zachęca teraz. Zrób to dla Matki Bożej, która chce, aby wszyscy ludzie usłyszeli o jej Synu. Matki, która zbierała się z apostołami w wieczerniku, aby wypraszać dla nich dar Ducha Świętego. Matki, która jest z Kościołem Chrystusowym, aby go wspierać swoją modlitwą, swoim przykładem, aby mu przypominać wszystkie te słowa, które ona przez całe swoje życie z Jezusem słyszała, które rozważała, które przechowała w swoim sercu. Czytaj Pismo Święte. Ta niedziela przed nami jest niedzielą Słowa Bożego. Kościół zwraca nam uwagę na tą ważną rzecz, abyśmy Słowo Boże znali, abyśmy go rozważali, abyśmy go przekazywali dalej. Dlatego na tę niedzielę Ducha Świętego i na ten czas wielkanocny serca was wszystkich chcę pobłogosławić. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wyjdźcie i głoście Słowo Boże.